Że twoim dziadkom czy coś k***a, pomagaliśmy.
A czemu chcesz takie kity wciskać?
Nie wiem, bo wtedy łatwiej może jej k***a, pójdzie przekupić.
Chuj, nie zatankuję gazu.
Czemu?
Bo nie ma baby, której mógłbym zapłacić.
O.
O ty ku... Kamerę mam t***u. No co?
Widziałeś kierunkowskaz w prawo, jak skręcałeś przed skrętem w prawo?
Tak.
No właśnie, i co zrobiłeś?
Nie skręciłem, puściłem.
No a ja cię, a ja cię wyminąłem.
No.
No, to nie rób tak, bo ja bym w ciebie wpił. Jak skręcasz w prawo, to skręcaj w prawo, albo idź prosto i nie wrzucaj kierunkowskazu, dobra?
No.
No.
To po co po hamulcu dałeś?
Tak?
No.
Skręcając w prawo, dałeś kierunkowskaz w prawo, to cię wyminąłem, tak?
No.
Przed skrętem w prawo.
Ale to po co mi tak hamujesz, żebym się wdupił teraz?
No to jakbyś wdupił, to ty byś miał problem, nie ja. Dlatego y, ty uważaj, co robisz, to ja też uważam, co robię, tak?
Mhm.
Ja cię wyminąłem w bezpiecznym miejscu, no nie w bezpiecznym, bo musiałem wyminąć cię przed, przed przejściem na piechotę.
No wiesz, hamulec też istnieje, nie? Też mogli przyhamować.
Ale czemu miałem przyhamować, skoro wrzucasz kierunkowskaz przed skrętem w prawo i jedziesz prosto? Wiesz, o co chodzi? A ja się spieszę do klienta.
Głupio wychodzi.